Cześć. Czy tygrys musi mieć słabe heble? Nie musi. Jeżeli hamulce w Twoim tygrysie cały czas są słabe, nie jesteś zadowolony z układu hamulcowego, szczególnie słabe hamulce miały tygrysy z pierwszej generacji, dwa tysiące jedenaście dwa tysiące czternaście, czy to była wersja X C, czy wersja X R. I pierwsze roczniki Tigera tysiąc dwieście też nie grzeszyły zbyt mocnymi hamulcami. To jest właśnie informacja dla Ciebie, jak poprawić hamulce. Uprzedzę od razu, że układ hamulcowy w moim motocyklu przejrzałem od A do Z. Zacząłem od pełnego serwisu zacisków hamulcowych, wyrzuciłem tłoczki, dostał do zaciski nowe zestawy naprawcze. Tarcze hamulcowe w tym motocyklu jeszcze są cały czas powyżej limitu. Nowe klocki hamulcowe, wiadomo, wymieniony płyn hamulcowy. Zadałem sobie trud nawet w tej oryginalnej pompie wymianę, wymia-, wymieniłem zestaw naprawczy. Efekt jaki? Średni. Więc cały czas te hamulce w moim Tygrysie były takie ospałe, żeby naprawdę agresywnie zahamować, to najlepiej było używać całej, całej dłoni. A ja strasznie nie lubię siłować się z klamką hamulca. Lubię hamulce jednopalcowe, dwupalcowe, yy, tak jak na przykład w nowych motocyklach, które testowałem w tym roku. Czy to był V-Strom osiemset D, czy nowy Trampek, czy Aprilia Tuareg. Naprawdę tamte heble były jak brzytwy i wystarczył jeden, jeden palec. Yy, kombinowałem dalej. Yy, co zrobić, żeby te hamulce poprawić w Tygrysie? Gdzieś tam szukałem ja już, powiedzmy, pomp radialnych, bo możemy kupić też nowe pompy radialne do motocykli, ale postanowiłem pójść yy, drogą budżetową. Skąd pomysł? Skąd pomysł właśnie na inną pompę Nissina? Yy, u mnie w szkole jazdy mamy yy, wiele motocykli szkoleniowych yy, marki Honda. One są wyposażone właśnie w tego typu yy, pompy hamulcowe. I w tych y, motocyklach te, te heble działają naprawdę świetnie. Czy to są Hondy N C, czy to są Hondy C B sześćset pięćdziesiąt R, naprawdę mają super heble. Więc nie ma się co dziwić, yy, że zacząłem szukać używanej pompy Nissina właśnie z tych modeli. Do Tygrysa yy, postan-, postanowiłem dobrać yy, pompę od Hondy N C siedemset pięćdziesiąt X. Jest to motocykl wagowo yy, zbliżony. No i tą, taką pompę znalazłem gdzieś tam na Allegro. Razem z klamką zapłaciłem za nią sto czterdzieści złotych.
Pompa po dwóch dniach przyszła, ja oczywiście sobie rozebrałem, wyczyściłem. Sam montaż na motocyklu zajął mi trzydzieści minut, łącznie tam z odpowietrzeniem pompy, co nie było tam specjalnie skomplikowane. I co? W końcu Tygrys ma hamulce. I tak jak te hamulce w tym motocyklu mi cholernie irytowały yy, i to była też po części jakaś tam przyczyna, że szukałem innego motocykla, to w tej chwili hamulce są jak w nowym motocyklu, jak w motocyklu nowej generacji. Ta modulacja hamowania yy, jest naprawdę tak jak, nie wiem, w V-Stromie osiemset D, yy, czy tam w nowym yy, Transalpie, te heble hamują rewelacyjnie. Czyli słuchajcie, to nie problem zacisków, nie? Że są za słabe, że tłoczki w zaciskach są zbyt e, małe. Problem w Tygrysie jest właśnie tutaj. Także pompa hamulcowa e, zrobiła, zrobiła naprawdę super e, robotę. E, Także myślę, że będzie to dla Was jakaś koncepcja, co z tymi hamulcami zrobić. Tylko nie popełniajcie mojego błędu, e, poszukajcie pompy o e, większej wydajności, ale żeby to mocowanie przewodu hamulcowego było e, z przodu. Ułatwi Wam to potem montaż przewodu. Jeżeli chodzi o tą pompę od Hondy N C siedemset pięćdziesiąt X, generalnie tu wszystko idealnie pasuje. I lusterko, i rozmiarowo na kierownicę, wszystko się fajnie, super mieści. Tylko nie zwróciłem uwagi, tak zamawiając ją, bo myślałem, że przewód hamulcowy bez problemu sobie jakoś tam ułożę, poprowadzę. No i się okazało, że to wcale takie łatwe nie było. On się nienaturalnie układał przy zamocowaniu na, na oryginalnej śrubie, więc musiałem dołożyć za siedem dych adapter. Także żeby mój, mojego błędu nie, nie powielać, szukajcie pompy, które, która będzie o większej wydajności niż ta tygrysowa. To też jest Nissin, tak samo jak to też jest Nissin, ale żeby to wejście było od przodu, nie? Wtedy unikniecie kombinowania tutaj z tym, z tym adapterem. Także polecam taki tuning tutaj układu hamulcowego w Tygrysach, szczególnie pierwszej generacji. Zobaczycie, że te hamulce działają zupełnie, zupełnie inaczej. Co znaczy inaczej? W końcu mamy hamulce jadowite, jak brzytwy, świetnie dozowalne. Zmienie, zmieńcie pompę, spróbujcie, a na pewno ten układ hamulcowy w waszym motocyklu będzie dużo, dużo lepszy. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Cześć.